Już niedługo na Głos Live specjalna produkcja, coś czego jeszcze nie robiliśmy, będzie trochę słowem malowane, bowiem obrazki Antoniego Szpyrca, a na tle tych obrazków wiersze
Tadeusza Hankiewicza.
Dziękuję, Asiu. I razem z tą ekipą aktorów sceny polskiej Teatru Cieszyńskiego i nie tylko, zobaczymy się już wkrótce na głos kropka live. Do zobaczenia!
Bye!
<laughs>